Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Wagi na czytanie na miłość. Wagunie, to czytanie dla Was na miesiąc maj w miłości. Pamiętajcie, czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, kochani, resztę zostawcie dla osób, które miały usłyszeć czytania. Tarot dla wszystkich, dla osób w relacjach, w związkach, dla singli, dla osób, które mają jakieś znajomości, relacje, osoby i osoby, które są też zupełnie same. Zobaczymy, kochani, jaka jest obecna sytuacja, co przyniesie niedaleka przyszłość, jaka rada lub wynik, co w tym wszystkim może pomóc, co może przeszkodzić, ale zaczniemy dla Was od karty opiekuńczej w miłości na miesiąc maj. Wagi, co w miłości z góry na miesiąc maj dla Was jest już? Jest e, mądrość, która wypadła. Nie staraj się kontrolować wszystkiego. Zaufaj mądrości boskiego planu. Wago, moja droga, kochana, co w miłości w miesiącu maju dla wagi, dla osób spod znaku wagi? Miłość. W maju. Ty w tej sytuacji, ty w tej relacji, Wago, wieża. Co pomaga lub co przeszkadza? Pustelnik. Mamy eremitę. Co przyniesie niedaleka przyszłość? Świat. I rada lub wynik. Siedem buław. I siedem buław. A w tle czytania mamy asa pentakli. Mamy szóstkę kielichów i cztery kielichy. Okay. Drogie wagi, w tle czytania macie część wag ma nowe uczucie, nową znajomość, nowy początek, ale też to jest bardzo ważne uczucie. Być może poznanie kogoś wyjątkowego. Jest to szansa, jeżeli w porę dostrzeżecie taką szansę, zainteresujecie się tą osobą lub tą znajomością, no to jest szansa, kochani, na relacje. Aczkolwiek dla części z Was jest to osoba, jest to jakby nowy początek z osobą, Czy też początek uczucia z osobą z przeszłości. Dla niektórych z bratnią duszą, a dla niektórych z osobą z przeszłości. Niektórzy z Was powracają myślami do przeszłości, do tej energii, być może beztroskiej przeszłości z kimś, czy do jakiejś relacji poprzedniej. I trochę płaczecie nad tym, co się nie udało, być może co się skończyło, ale to jest taka sytuacja, w której trochę jesteście znudzeni tym wszystkim, być może jakąś powtarzającą się sytuacją w waszym życiu, może właśnie sytuacją związaną z konkretną osobą, ale jeżeli nie chodzi u was o konkretną osobę, no to kochani, e, jakieś znudzenie i rutyna nie pozwala wam zauważać kogoś, no właśnie, albo tej szansy, albo szansy na nowy początek, na nową znajomość, na nowe uczucie, no właśnie, albo tego, że nie wszystko stracone, że to nie jest tak, że nic więcej już nie ma i nic was więcej z, na przykład z daną osobą nie czeka. No więc wy tutaj nie dostrzegacie, znaczy tak, nie dostrzegacie tego, że, że tutaj jest szansa, że jest możliwość, że jest coś, czym, co jakby nie jest w kręgu waszego, może nie tyle zainteresowania, co znajduje się to obok was, tuż was lub jest dostępne, ale nie sięgacie po to. Dobrowolnie nie sięgacie, bo tego nie chcecie. No i teraz być może nie chcecie innych osób, innej osoby, innej znajomości, być może chcecie powrotu po prostu do tej przeszłości, tak? Natomiast e, część z was wraca do tej przeszłości, niewątpliwie. Część z was e, nie potrafi cieszyć się z obecnego stanu rzeczy, może z obecnej sytuacji, może z obecnego życia, tak? Nie dostrzega jakby radości dnia codziennego, no właśnie, bo ciągle nad czymś, kochani, ubolewa. To znaczy ubolewa w takim znaczeniu, że ciągle myślicie o kimś lub o czymś, czego w tej chwili nie ma w waszym życiu, tak? Czego wam brakuje. Skupiacie się na tym braku, na tym, czego nie macie lub kogo nie macie w tej chwili, a kogo byście chcieli. I teraz e, jesteście w sytuacji wieży. Jesteście w sytuacji energii, która robi coś za was. Przychodzi z góry i robi porządek. E, porządek robi dla waszego dobra, e, dla dobra waszych uczuć, emocji, miłości. To mogą być różne sytuacje, oczywiście sytuacje niezapowiedziane, nie z, wydarzenia niespodziewane, e, które w dużej mierze no, Mars zrobi za was. Tak więc ta wieża, jeżeli się zadziewa lub zadzieje, była konieczna i jest w ostatecznym rozliczeniu czymś dobrym. Czymś, co spowoduje porządek, spowoduje ład, spowoduje Budowanie jakiejś przyszłości lub jakiejś relacji na solidnym, trwałym fundamencie, gdyż dotychczas albo nie było tego fundamentu, albo był zbyt chwiejny, albo w ogóle stał na glinianych nogach, ledwo się trzymał i po prostu kiedyś musiał runąć. Słuchajcie, dla części z Was jest to energia rozstania, zmiany, może dla kogoś rozwód, może kłótnia, aczkolwiek to nie jest nic, co, mm, czego byście się mogli, znaczy tak, wieży się trudno spodziewać, ale chodzi o to, że ta wieża, jeżeli już e, nastąpi, to będziecie mieć świadomość tego, że ona jest efektem wcześniejszych zdarzeń, czyli jest rezultatem tego, co miało miejsce wcześniej. Więc jakby pomimo, że jest niespodziewana, dotyczy rzeczy, których się powinniście spodziewać, tak? Czyli macie świadomość albo jakichś niezałatwionych spraw, albo budowania czegoś właśnie na niestabilnym gruncie, na niestabilnym fundamencie. W związku z czym no w miłości, kochani, zadziewają się, się rzeczy nagłe, które dla części powodują zmianę w życiu, tak? I nie będzie to czas, w którym będziecie się nudzić. Nie będzie tutaj, kochani, czasu i miejsca na nudę. Raczej będą niespodzianki i nagłe zdarzenia. Natomiast mm, pomaga Wam tutaj lub przeszkadza karta pustelnika. Ten pustelnik zdecydowanie, kochani, Wam pomoże poznać prawdę o sobie samym, o znalezieniu jakiejś prawdy, drogi do prawdy, której będziecie poszukiwać. I powiem Wam, że szukanie prawdy, taka chęć znalezienia prawdy, dojścia do prawdy, podążania jakąś drogą, aby doznać tego oświecenia, jest potrzebna i jest możliwa. I albo tą prawdę pomogłoby Wam dostrzeżenie jakiejś prawdy, zobaczenie jakiejś prawdy o kimś, może o tej osobie lub o sobie samym. To miałoby duże znaczenie dla dalszego rozwoju tej sytuacji. Dlatego widzicie, dla osób, które są same, dla singli, taki pustelnik niesie sporą zmianę i mogłaby pomóc Wam zmiana. Dlatego osoby, które są same, pomogłaby Wam jak najbardziej sytuacja, w której sytuacja, w której zdecydowalibyście się na jakieś partnerstwo, znajomość, nawet małżeństwo, jeżeli jesteście na tym etapie, to by Wam oczywiście pomogło. Natomiast dla osób, które są w relacjach i w związkach, będzie przeszkadzać oddalenie z osobą w relacji, oddalenie z osobą w związku, podążanie być może różnymi drogami i pewne oddalenie uczuciowe. I to może rzeczywiście przeszkadzać. Może też jakiejś wadze przeszkadzać po prostu brak zaufania. Czy to do konkretnej osoby, czy w ogóle do osób, kochani, które mogłyby nawet być potencjalne, mogłyby bardzo mocno, kochani, coś od Was chcieć, dobijać się do, do waszych, uzyskać wasze względy, zabiegać o was. Natomiast no, wy możecie mieć ograniczone zaufanie w związku z sytuacją właśnie z przeszłości, może z sytuacją obecną, obecnego czy przeszłego partnera czy partnerki, osoby z relacji. I teraz w niedalekiej przyszłości jest karta świata i już karta świata mówi, kochani, o czymś pięknym, o tym, że właśnie nadchodzi, nadejdzie to szczęście. Z tej wieży przechodzicie do szczęścia w relacji lub w związku, do dobrych relacji. Przede wszystkim do zgody, więc jakieś wagi pogodzą się z kimś. Dostrzeżenie prawdy, oświecenie, znalezienie prawdy pomoże Wam zrozumieć lepiej drugą osobę i zrozumieć siebie. I może dla części z Was ta wieża mówi o przewartościowaniu swojego życia, o przewartościowaniu swoich poglądów, przekonań, o poznaniu prawdy o sobie, o drugiej osobie i wtedy jest możliwa zgoda, wypracowanie dobrej relacji i szczęśliwej, szczęśliwej relacji, szczęśliwego związku, spokojnego życia bez przykrych niespodzianek. To wtedy są dobre kontakty. I teraz no, mu, świat mówi o pięknym uczuciu, o stanie zadowolenia i spełnienia, więc część was, z Was pogodzi się i spełni to marzenie. To może być marzenie z osobą z bratnią duszą, z osobą z przeszłości. To może być powrót osoby z przeszłości lub Wy powracacie do tej przeszłości po to, aby z tą osobą się pojednać, porozumieć, pogodzić. To już nieistotne, kto z Was tutaj będzie się godził e, jako pierwszy, natomiast no, niewątpliwie dla części z Was jest ta zgoda, jest to porozumienie i jest to piękne uczucie. Dla innych z Was to jest nowy początek. Nowy początek na nowo, ale też nowy początek zupełnie nowego uczucia, zupełnie z nową osobą, zupełnie nowej znajomości. I to jest spotkanie tak charyzmatycznej osoby, która będzie miała na wagi bardzo dobry wpływ. E, moi drodzy, tu będzie za, znajom, e, zaufanie, wzajemna miłość, umiejętność słuchania i słyszenia drugiej osoby. I na tym trzeba się skupić, na umiejętności słyszenia, słuchania drugiej osoby. I tutaj jest już umiejętność cieszenia się. Wy zaczynacie się cieszyć życiem, zaczynacie się cieszyć relacją. Czy jesteście, czy osoby są i decydują się być ze sobą razem, czy decydują się być osobno, są szczęśliwe. A raczej decydujecie się być z kimś, ale każdy z Was podejmie indywidualną decyzję, tak? Co dla niego jest dobre. Niewątpliwie zamykacie pewien etap w swoim życiu z osiągnięciem sukcesu, co ważne, ze spełnieniem marzeń, z realizacją tych planów. No i moje drogie mm, wagi, wprowadzacie harmonię, zaufanie, wzajemną miłość.
Cieszycie się, z, nawet jeżeli nie jesteście w związku, czy nie zamierzacie być, jest Wam dobrze, nadal tak jak jest, ale dla innej części jednak jest ta osoba druga, więc idziecie razem przez życie w parze. Natomiast pamiętajcie, bo w wyniku lub w wyradzie jest siedem buław o tym, aby inne osoby trzecie nie wtrącały się do Waszej relacji. Abyście mieli pewność, że nie ma osób trzecich w Waszej relacji, ale też, że nie wtrąca się otoczenie zewnętrzne, rodzina, przyjaciele, znajomi, dobrzy tak zwani w cudzysłowie doradcy. Ograniczcie wpływ osób trzecich, bo siedem buław mówi o tym, że nad relacją trzeba nadal pracować i trzeba przede wszystkim pracować po to, aby osoby trzecie nie miały wpływu na tą relację, czyli nie miały wpływu na Was, ani na osobę Waszą. Bo tutaj mocno może być jakieś zawistne otoczenie, zazdrosne otoczenie, może być presja otoczenia, krytyka czyichś planów, może związana właśnie z Waszą decyzją, czy z tą osobą, z którą chcecie się pogodzić, pojednać, czy w ogóle z nową Waszą osobą. Więc jeżeli pojawią się jakieś nieporozumienia, czy problemy, czy też trudności w zrealizowaniu zamierzeń, pamiętajcie o tym, że nawet jeśli będzie konieczność walki o siebie, o drugą osobę, to warto, kochani, pokonywać strach i również strach przed tymi nowymi wyzwaniami. Także jeśli to będą takie zmagania samotne, to pamiętajcie, że to są problemy do przezwyciężenia w siódemce buław. I to jest czas, kochani, w którym właśnie możecie mieć do czynienia z taką zazdrością i konkurencją. I moje drogie wagunie, pamiętajcie, abyście mierzyli się z tym, w co wierzycie. Bo siedem buław radzi Wam, abyście mierzyli się z tym, co wierzycie i starali się nie kontrolować wszystkiego, a zaufali mądrości boskiego planu. Ja Wam, wagunie, dziękuję i życzę dużo miłości. Pa, pa.